Słuchajcie, witam Was serdecznie w takiej przepięknej miejscowości, w takim przecudnym miejscu, które tutaj widzicie i podziwiacie. To są oczywiście chałupy i my jesteśmy w porcie Chałupy. Słowo port może takie lekko nad wyraz, ale tak to się nazywa tutaj. Przystań Kaprów Królewskich, jak to brzmi, słuchajcie. A my jesteśmy na niej. Czyżbyśmy byli kaprami królewskimi? No chyba nie, ale przyszło nam dzisiaj tutaj być. Słuchajcie, ja zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, do polubienia tego filmu, jeżeli Wam się on podoba. No i słuchajcie, oczywiście i każdego innego, który Wam się podoba. Nie tylko mojego, ale każdego, słuchajcie. Ale moje to tak wiecie, szczególnie potraktujcie. No i słuchajcie, możecie wesprzeć mój kanał symboliczną kwotą. Zobaczcie, jaka to jest kwota. Możecie również mi postawić kawę. Ja w załączeniu dam linka do Tipply, gdzie możecie postawić właśnie tą kawę i określić kwotę, sami określić kwotę tej kawy. Słuchajcie, a ja kończę ten temat i przechodzimy do konkretów. Jesteśmy w miejscowości, która jest znana z dwóch rzeczy, a w zasadzie trzech, bo tu jest taka plaża, taka rozpowszechniona przez pana Zbyszka Wodeckiego na całą Polskę. Ale czy to jest największa taka plaża? Z tego, co czytałem, nie. To nie jest największa ta plaża. A dlaczego ta piosenka, słuchajcie, tu właśnie w Chałupach powstała? Czy też nie tu w Chałupach, ale o Chałupach powstała, a nie na przykład o największej takiej plaży. Jest jeden zasadniczy powód, słuchajcie, i ten powód też ma jakby korzenie historyczne. To tutaj, w XIX wieku, słuchajcie, XIX wiek, odbył się ostatni proces czarownicy na Pomorzu. Słuchajcie, pomyślicie sobie, ale w Polsce się działo. Nie, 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 to nie było w Polsce, to był zabór pruski. Proces ostatniej czarownicy, pani Krystyna Ceynowa została oskarżona o... Przepraszam, coś mi spadła, spadła mi rękawiczka, bo jest szczególnie chłodno. Już ją podniosłem, także spokojnie. Słuchajcie, to właśnie tu się odbył ostatni proces czarownicy na Pomorzu i to były czasy, kiedy tutaj zaborcą były Prusy. Słuchajcie, to jest autentyczna sytuacja. Dokumentację możecie odnaleźć w dokumentach pruskich. Zresztą została spisana książka właśnie w tym temacie na bazie właśnie takowej dokumentacji, która tutaj jest. Ja rozmawiałem tutaj którymś razem, będąc z osobą, która zajmuje się o właśnie tą tutaj łódeczką, i ten pan opowiadał mi, że w czasach jeszcze 50. XX wieku wierzono, że ta kobieta była czarownicą, a oskarżono ją. Przyjechał tutaj znachor z centralnej Polski, który leczył pana Kunkela i słuchajcie, no i on stwierdził, że to, że nie może wyleczyć, to jest jej wina, bo ona rzuca na niego czary, urok, że jest złośliwą czarownicą. I co jeszcze? A w ogóle słuchajcie, dowodem na to miało być to, że na dachu domu tej kobiety siadały czarne kruki. A my sobie tak spacerując doszliśmy do drugiej historii związanej właśnie z chałupami. To jest twierdza Władysławowo. Tu była twierdza Władysławowo. Tu mniej więcej w tym miejscu to była twierdza nasypowa. 1635 rok. Widzicie ją tutaj na mapie i widzicie, że Półwysep Helski był szeregiem wysepek. A tutaj gdzieś jest Gdańsk, Oliwa, Oksywie, Puck, Swarzewo. No i niestety nie ma Gdyni, słuchajcie, Gdyni nie ma. Gdynia była taką miejscowością, której się nie zaznaczano na mapach, wioską rybacką. A my sobie tak tutaj kawałek przewędrujemy. O, spójrzcie na tą piękną miejscowość, jaka ona jest dzisiaj pusta, opustoszała i jaka po prostu jest taka wymarła. Trochę inna niż w lato i trochę może przez to albo ciekawsza, albo mniej interesująca, w zależności kto jakie klimaty lubi. A patrzcie, żeby czarne te ptaszydła siadały na dachu, to tu jest pełno takich czarnych ptaszydeł. Jak można kogoś właśnie oskarżyć o coś takiego. Po prostu powiem to, co myślę. Dla mnie to była likwidacja konkurencji, bo ta kobieta, Krystyna Ceynowa, była zielarką, która na podstawie różnych ziół też potrafiła wyleczyć. No i chodziło temu znachorowi o to, żeby zlikwidować swoją konkurencję. Patrzcie, przyglądam się temu drzewu, jak je brutalnie obcięli.
Oj, bardzo brutalnie. Trochę zachwiało pionami i poziomami, no ale to się zdarza. Słuchajcie, tutaj macie taką siłownię. Ciekaw jestem w ogóle, czy korzystacie z takich właśnie siłowni. Tutaj macie ławeczkę Zbyszka Wodeckiego. Skojarzyło mi się, bo słuchajcie, kiedyś ktoś mnie się zapytał, czy ci się nie nudzi tak chodzić kilka razy po tych samych miejscowościach? A ja <laughs> odpowiedziałem, że lubię wracać do tych miejsc, w których byłem już. Słowami czy też myślą Zbyszka Wodeckiego odpowiedziałem. Nie będę włączał tych piosenek, które tam możecie sobie przy tej ławeczce włączyć, bo od razu YouTube mi wyrzuci tą relację. A nie chciałbym tego. Tutaj macie fajne dosyć fotografie z chałup. Widzicie kościół w chałupach. Tutaj widzicie łódeczki. A tu jest moje najciekawsze zdjęcie. Właśnie barykada z parowozu. Rok 1945. A my się przenosimy w zupełnie inne miejsce. Chodźcie ze mną. No słuchajcie, z jednego portu dostaliśmy się do zupełnie innego portu w zupełnie innej miejscowości. A gdzie? No to już chyba się domyślacie, gdzie my jesteśmy właśnie teraz, właśnie w tym momencie. O, teraz to już chyba wiecie na pewno, jaka to jest miejscowość. To jest oczywiście Jastarnia. Przepiękny port w Jastarni. Trochę o takim zabarwieniu historycznym okresu II wojny światowej. Rok 1939. Tu właśnie stacjonują polskie trałowce, które 14 września zostają zbombardowane w momencie, kiedy nie są na żadnej akcji, a właśnie są tu w porcie przez niemieckie Luftwaffe. W ten sposób zostają albo zatopione, albo unieruchomione. A my idziemy sobie wzdłuż właśnie takiej oto tutaj promenady. Chciałem powiedzieć alejki, ale aleja słowo mi się źle kojarzy. Kiedyś Smoleń mówił w czasach słusznie minionych: idą aleją robotników. No i tak być może to właśnie wyglądało. A my sobie tutaj zwolna spacerujemy. Tu już odpadł napis związany z galerią. No niestety. A z boku widzicie łodzie, takie dosyć ładne łódki. <laughs> Łódki, ale mi się słowo napatoczyło. Łodzie. Takie można by rzec, nawet może i ekskluzywne, stoją tutaj na nabrzeżu i czekają na swoją porę, a pora to zapewne będzie, jaka to będzie pora? No oczywiście, że lato. W lato wypłyną i będą cieszyć oczy ludzi, ale również cieszyć tych, którzy nimi będą pływać. Spójrzcie jeszcze raz na ten piękny port przecudnej Jastarni. Popatrzcie sekundkę, zanim przeniesiemy się w zupełnie inne miejsce. Jeszcze sekundę. Tu widzicie jeszcze taki teren stoczniowy. Tamten w oddali, nie wiem czy widać taki żółty budynek, to jest bosmanat portu. Gdzieś tu jakiś czas temu stała helska maszoperia, ale teraz jej nie widzę, być może już jej tutaj nie ma. Ta, którą możecie w lato podziwiać na Helu. To jest te stateczki takie, no naprawdę one są ładne, fajne, pięknie wyglądają i tak interesująco. Słuchajcie, w nocy kiedyś tutaj byłem i między tymi statkami wiatr hulał, to takie było dosyć mroczne uczucie, ale to też można przeżyć spokojnie. Spójrzcie, jak ładnie słoneczko nam tutaj świeci, daje właśnie łunę na wody zatoki. A my przenosimy się już w zupełnie inne miejsce. Chodźcie ze mną. No i słuchajcie, z miejsca, w którym byliśmy, przenieśliśmy się w trochę inną rzeczywistość. Taka pustynia tutaj jest. Spójrzcie, tam gdzieś ptaki słyszymy. I to wszystko. Ludzi tutaj nie ma, a jestem teraz oczywiście, że w Juracie. Przepiękna Jurata. Przepiękna miejscowość. Przeciekawa. Historycznie związana z Polską, czy też z odzyskaniem przez Polskę niepodległości. Gdzieś tam w oddali, w kierunku, w którym teraz idę, jest ośrodek prezydencki. Tu, patrzcie, przepiękne słoneczko i przepiękne molo. Oczywiście, jeżeli chcecie popatrzeć sobie na to wszystko, to macie tutaj taki przyrząd mieliśmy, mijaliśmy, a my sobie zmierzamy w kierunku końca tego mola.
Albo jakby to ktoś zaśpiewał, iść ciągle iść w stronę słońca. I my idziemy, słuchajcie, w stronę słońca, tylko to słońce się przed nami trochę dzisiaj schowało. Nie wiem, może się zawstydziło, może, nie wiem, przygotowuje się do czegoś ważnego i dlatego się schowało, a może po prostu chce od nas sekundę odpocząć. Słońce, ej, słońce, nie odpoczywaj. Ale dobra, już mówiąc tak poważnie, piękne molo. Jakbyśmy spojrzeli na nie z lotu ptaka, to byśmy zobaczyli taki krzyż o jednym boku krótszym, drugim dłuższym. O, tu widzicie tą perspektywę. Tylko niestety latać nie potrafię, więc nie pokażę wam z lotu ptaka. <laughs> Słuchajcie, a my sobie tak spacerkiem zmierzamy do końca. Tam, co widzicie z przodu, nie wiem, czy tak widać. Teraz nie jestem w stanie wam tego przybliżyć, bo mam taką osłonę, żeby trochę osłonić wam mikrofon, żeby mniej te podmuchy wiatru było słychać, które na pewno jest trochę słychać. Słuchajcie, ale nie mogę, <laughs> że tak powiem, przez to regulować pewnymi rzeczami. <laughs> No i, ale widzicie tam może w oddali taki cypel wystający, to jest mała torpedownia. Torpedy były wystrzeliwane z Oksywia, z Gdyni Oksywia, z dużej torpedowni, a w tych małych, one były tutaj trzy, badano trajektorię ruchu tych torped. Słuchajcie, a my sobie tak zmierzamy kroczkami do samego końca tego oto pięknego mola. To jest najdłuższe molo tutaj na Półwyspie Helskim. Tych mól jest kilka, bo chociażby dwa są w samej Jastarni. Jedno takie wąskie, ale długie, a drugie szersze, a być może krótsze. Słuchajcie, czyli flipi flap po prostu jest w Jastarni. <laughs> A my zmierzamy do końca. Tutaj widzicie tą łódeczkę na moich relacjach zimowych, letnich możecie ją tu zobaczyć. Ona tu zawsze jest zacumowana. Chciałem rzec słowo zaparkowana. Słuchajcie, no i oczywiście z niej z góry wystają wędki. Czyżby coś tu było łowione? Słuchajcie, a my do końca już sobie zmierzamy. Patrzymy na te piękne okoliczności naszego cudnego słońca. Kiedyż ono wyjdzie, kiedy nam pokaże, jakie nad morzem jest przecudownie. Popatrzcie sekundkę, a ja przenoszę was w kolejne ciekawe miejsce.
No i słuchajcie, z jednego miejsca pięknego przenieśliśmy się do innego miejsca pięknego. Zapewne już wiecie, jakie to jest miejsce. Ja chciałem wam pokazać, jakie tutaj kołysanie statku jest. Dlaczego on się tak kołysze? Nie wiem, ale może wy to wiecie. Słuchajcie, w oddali widzicie na pewno Muzeum Rybołówstwa. Przepiękne muzeum. W tym muzeum możecie podziwiać, pooglądać sobie pewien akt nadany przez Krzyżaków. Jaki obejrzyjcie moje poprzednie relacje, na pewno się z nich dowiecie. Albo w następnych też wam powiem, ale nie na każdej będę mówił o tym. Słuchajcie, tam oczywiście u góry jest też wieża. Wieża jest drewniana. Ta drewniana wieża obecnie to jest punkt, z którego możecie sobie popatrzeć na miasto, na półwysep i możecie podziwiać. Słuchajcie, czyli jest to punkt taki obserwacyjny, wieża widokowa. Patrzcie, jak tu jest dzisiaj przeładnie, prześlicznie, czy też przepięknie. Bardzo mi się podoba właśnie to miejsce. Tak trochę w samotności i o tej porze dnia. Uwielbiam. Hel jest jakby ostatnim miejscem, które dzisiaj odwiedzimy, także nie pojedziemy dalej, no bo nie ma gdzie. Półwysep Helski za Helem już się kończy, także innego miejsca dzisiaj nie odwiedzimy. Także w tej części dzisiejszej relacji będziemy się zapewne żegnać. A ja chciałem po prostu, żebyście zobaczyli, jak wygląda zimą właśnie Hel. Wtedy, kiedy go nie odwiedzacie. Czemu go nie odwiedzacie o tej porze roku? Nie wiem, ale widocznie jest jakiś powód. Patrzcie, jaki fajny kadr. Jeszcze jedno spojrzenie w tył na kapitana Morgana. Jeszcze jedno spojrzenie w przód i słuchajcie, lecimy dalej, no bo czas płynie, a chcę coś jeszcze wam tutaj pokazać, jak to miejsce wygląda właśnie o tej porze dnia. Przed chwilą było przepiękne słoneczko, ale już go niestety nie ma i go dzisiaj już nie zobaczymy. No tak to jest, że czasem ono po prostu znika, szczególnie na noc. Słuchajcie, patrzcie, jak się kołysze fajnie. O, jak ktoś nie lubi kołysania, no to nie jest to miejsce dla niego. Szczególnie ta taka łódka.
A my sobie wchodzimy tutaj, widzicie, wędzarnię, rybki wędzone możecie sobie nabyć. Gdzieś tam była zawsze budka ze śledzikami, ale to też bardziej latem niż teraz. A tu widzicie wejście do portu. Port oczywiście to jest konstrukcja XIX-wieczna. Oczywiście rząd pruski tutaj w tym uczestniczył. To też wam opowiadam w jednej z moich relacji, dlatego dzisiaj jakby sobie odpuszczę ten temat. Patrzcie, jak tu jest ładnie. W tym właśnie momencie warto tutaj przyjechać. Kiedyś szedłem właśnie tą drogą <laughs> i tam bliżej fokarium właśnie takie statko dzików szło w moim kierunku, ale na szczęście jest tu murek, sobie wszedłem po schodkach na murek i <laughs> dziki nawet nie zauważyły mnie, przeszły. Patrzcie, jak ładnie oświetlone. A my zmieniamy kierunek i pójdziemy sobie zobaczyć, jak to miejsce, samo miasto wygląda właśnie teraz. Tu macie toalety, jakbyście chcieli skorzystać, to one zapewne tam będą jeszcze. Także spokojnie przyjeżdżajcie tutaj i korzystajcie. A my sobie idziemy obok kapliczki, obok pewnych elementów związanych z morzem, czyli kotwicy, obok innych miejsc, w których znajdują się pewne rzeczy, które przyjeżdżajcie i tutaj podziwiajcie. Zobaczymy, jak wygląda główna ulica właśnie teraz, właśnie zimą i właśnie wtedy, kiedy no chyba nie ma na niej jednak turystów. Chodźcie ze mną, popatrzymy sobie, pooglądamy, pozastanawiamy się nad tym cudem i fenomenem tego miejsca latem. Dlaczego nie można zrobić, przyciągnąć tutaj turystów właśnie inną porą roku. Patrzcie, tutaj jakby ten deptak pieszy po sezonie zamienia się w ulicę i to jest rzeczywiście ulica. Pozdrawiam osobę, która mi opisywała, na jakiej zasadzie działa ta ulica. Pozdrawiam panią. I słuchajcie, no widzicie, samochody sobie wjeżdżają, wyjeżdżają. Co tam chodniki, co tam chodnik trochę mało, może potrzebna również ulica, żeby ją zagospodarować właśnie dla samochodów. Po co ludzie mają którędy chodzić. Słuchajcie, restauracja, pub. Patrzcie, jak pięknie oświetlone. Gdzieś tam te oświetlenia dają uroku temu miejscu właśnie o tej porze dnia. Popatrzcie.
Pub, restauracja, tutaj galeria biżuterii. Także kilka rzeczy jest tutaj pootwieranych, a my przejdziemy sobie na drugą stronę ulicy. Zachowamy się tak samo jak samochód, czyli nie będziemy zwracać uwagi, że to jest ulica. <laughs> Oczywiście żartuję, zawsze zwracajcie uwagę, że to jest ulica i bądźcie zawsze ostrożni, no bo to wasze bezpieczeństwo, wasze zdrowie i wasza sprawność fizyczna w przyszłości. Słuchajcie, my idziemy sobie koło Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego, oddział Hel. Ma taki piękny tutaj domeczek. Tutaj taki sklep pewnego płaza. Kiedyś powiedziałem gada i ktoś mnie poprawił płaza, dlatego teraz staram się być poprawny. Poprawny językowo, bo to jest strasznie ważne. Słuchajcie, płaza. Oczywiście to mówię pół żartem, ale również serio. A tutaj widzicie Mikołaj. Ciekaw jestem, co dla kogo ma Mikołaj, ale on chyba nam nie powie dzisiaj, bo to już nie ten czas. Słuchajcie, no i tak możemy sobie tą uliczką spacerować w zasadzie bez końca. W przepięknym klimacie. Tu widzicie pączki. Zapewne przepyszne pączki, ale cena również jest przepyszna. Dlatego omijamy miejsce i lecimy dalej. No chyba że ktoś lubi pączki w takiej cenie. Ja poczekam, aż, że tak powiem, ludziom znudzą się pączki w tej cenie. Słuchajcie, a tutaj widzicie helski burger. Takie miejsce. Zakład nieczynny z powodu, że zamknięty. <laughs> No, z poczuciem humoru ludzie. Otwarte od godziny 13 do ostatniej buły. Zamknięte. Przepraszamy. Zapraszamy jutro, bo zjedzone wszystko. Dobra, dobra, idziemy dalej. Skoro zjedli, ale nas zapraszają, to może jutro wpadniemy. Rzeczywiście to może jest pomysł, żeby lepiej jutro wpaść. Oczywiście żartuję. <laughs> Żartuję, bo on nie jest czynny po sezonie. A tutaj maszoperia helska. Jeżeli lubicie dobrą zupę rybną, to tutaj możecie takową zjeść. A ja z tego miejsca powoli się z wami już żegnam. Słuchajcie, cieszę się, że byliście ze mną dzisiaj na tej całej mojej relacji z Półwyspu Helskiego. Kończymy ją właśnie na Helu, właśnie tutaj pod Maszoperią. Do zobaczenia, do usłyszenia na kolejnej mojej relacji. Do zobaczyska.